Z okazji Święta Wojska Polskiego flagę państwową podnieść!
Oraz wszystkich organizacji Stolarczyka. Byłych żołnierzy. Witamy przedstawicieli służb mundurowych garnizonu Poznań. Of the strong alliance which has grown stronger every year. Dziękujemy za przybycie przedstawicielom świata nauki, kultury.
W stanie spoczynku.
Serdecznie witamy przybyłych na Plac Wolności żołnierzy Wojska Polskiego, ich rodziny i bliskich. Witamy pracowników resortu obrony narodowej wraz z najbliższymi. Serdecznie witamy również żołnierzy rezerwy, emerytów wojskowych. Słowa powitania kierujemy w stronę licznie przybyłych mieszkańców Poznania oraz gości naszego miasta. Dziękujemy, że jesteście z nami. Dziękujemy, że przybyliście całymi rodzinami, aby swoją
Wojsko Polskie, świetnie dowodzone przez marszałka Józefa Piłsudskiego, odniosło wielką wiktorię nad Armią Czerwoną. Nasi dziadowie, dając przykład największej determinacji i bohaterstwa nad Wisłą i Wieprzem, zapewnili ojczyźnie niepodległy byt. Zwycięstwo na przedpolach Warszawy stanowiło kamień węgielny dopiero co odrodzonej ojczyzny. Drodzy żołnierze garnizonu Poznań, słowa serdecznych pozdrowień kieruję do wszystkich współtowarzyszy służby, oficerów, podoficerów, żołnierzy i pracowników resortu obrony narodowej garnizonu Poznań. Święto Wojska Polskiego to znakomita okazja, aby wam wszystkim podziękować.
Im za służbę. Możemy też zobaczyć z bliska pojazdy wojskowe, usłyszeć warkot czołgów i wozów opancerzonych, a także podziwiać sprawność żołnierzy. W tym roku sierpniowa defilada odbywa się w Katowicach. Wybierając to miasto, oddajemy hołd bohaterskim Polakom z Górnego Śląska, którzy stanęli do walki o przyłączenie swojego regionu do ojczyzny odradzającej się po latach niewoli. Defilada w Katowicach jest wyrazem naszej pamięci, patriotyzmu, a także hołdem dla wszystkich żołnierzy wojsk.
Na podstawie artykułu 134 ust. 5 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku oraz artykułu 76 ustawy z dnia 21 listopada 1967 roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra obrony narodowej niżej wymienieni mianowani zostają na stopień podporucznika Szeregowy Pulczyński Roman, starszy szeregowy Czapski Jerzy Kazimierz, szeregowy Tomaszewski Marian, szeregowy Kwiatkowski Aleksander Kazimierz. Postanowienie podpisał
Pododdziały, baczność!
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Poznania, żołnierze Wojska Polskiego, funkcjonariusze, rodacy, stajemy do uroczystego apelu pamięci na Placu Wolności, aby z okazji Święta Wojska Polskiego, 99. rocznicy Bitwy Warszawskiej oraz setnej rocznicy wybuchu pierwszego Powstania Śląskiego złożyć hołd znanym i nieznanym żołnierzom polskim, tworzącym zręby państwa polskiego oraz broniącym jego granic. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań walecznych przodków, naszych ojców i dziadów, którzy na przestrzeni dziejów stawali do walki o wolność i niepodległość Rzeczypospolitej. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców II Rzeczypospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy również żołnierzy z pól bitewnych wszystkich frontów II wojny światowej, Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego. Wzywam wszystkich rodaków, którzy spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu największy dar, swoje życie, a ich mogiły rozsiane po całej Polsce i świecie są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu!
Do was wołam, mężni wojowie spod Cedyni, waleczni rycerze spod Płowców, bohaterowie grunwaldzkiej Wiktorii, husarze z pól chwały Kirchholmu i Kłuszyna, obrońcy Jasnej Góry oraz zwycięzcy spod Wiednia. Stańcie do apelu! Wzywam konfederatów barskich, niezłomnych obrońców Konstytucji 3 Maja, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej, walecznych żołnierzy Powstania Listopadowego oraz powstańców styczniowych. Stańcie do apelu! Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji i Błękitnej Armii generała Józefa Hallera, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków oraz młodzież szkolną i akademicką. Przywołują obrońców narodu polskiego, działaczy i uczestników narodowych zrywów niepodległościowych, bohaterów trzech powstań śląskich, którzy stanęli do walki o polski Śląsk. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy odrodzonego Wojska Polskiego, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam legendarnych zwycięzców wojny polsko-bolszewickiej, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości ojczyzny. Stańcie do apelu! Organizatorów i działaczy Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy polskich ze wszystkich frontów II wojny światowej, bohaterów operacji Burza, heroicznych powstańców warszawskich oraz niezłomnych żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu!
Generała dywizji Tadeusza Kutrzebę, dowódcę Armii Poznań, który był twórcą i realizatorem zwrotu zaczepnego, który przerodził się w największą bitwę kampanii wrześniowej, bitwę nad Bzurą. Generała brygady Franciszka Seweryna Włada, dowódcę 14. Wielkopolskiej Dywizji Piechoty, który 18 września 1939 roku w czasie kierowania przeprawą przez Bzurę został ciężko ranny odłamkiem pocisku artyleryjskiego i zmarł tego samego dnia w gajówce Januszew koło Wyszogrodu. Generała Stanisława Taczaka i generała Józefa Dowbora-Muśnickiego, dowódców zwycięskiego powstania wielkopolskiego. Podporucznik pilot Janinę Lewandowską, córkę generała Józefa Dowbora-Muśnickiego, zamordowaną w Katyniu 22 kwietnia 1940 roku przez bolszewików. Powstańców wielkopolskich, którzy 27 grudnia 1918 roku rozpoczęli zwycięskie powstanie wielkopolskie, przyłączając Wielkopolskę do odrodzonego państwa polskiego. Żołnierzy 14. Wielkopolskiej Dywizji Piechoty, 17. Wielkopolskiej Dywizji Piechoty, 25. Dywizji Piechoty, 26. Dywizji Piechoty, Wielkopolskiej Brygady Kawalerii 15. Pułku Ułanów Poznańskich, 7. Pułku Strzelców Konnych Wielkopolskich, którzy tworzyli trzon Armii Poznań, lotników wielkopolskich, poległych w walkach o kształtowanie granic Rzeczypospolitej w latach 1918-1920, lotników Eskadr Wielkopolskich wchodzących w skład 3. Pułku Lotniczego, poległych we wrześniu 1939 roku oraz poległych lotników 302. Poznańskiego Dywizjonu Myśliwskiego, 305. Dywizjonu Bombowego Ziemi Wielkopolskiej, walczących w obronie nieba nad Wielką Brytanią, którzy stanęli do walki o wolną i niepodległą Polskę. Stańcie do apelu! Którzy w bojach na morzu i w powietrzu wykuwali chwałę polskiej bandery i biało-czerwonej szachownicy. Stańcie do apelu!
Wzywam żołnierzy polskich oraz wszystkich rodaków zgładzonych przez niemieckich i sowieckich oprawców podczas II wojny światowej. Przywołuję żołnierzy i funkcjonariuszy pochowanych na polskich cmentarzach wojennych w Katyniu, Charkowie, Miednoje i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy Wojska Polskiego, którzy nie szczędząc ofiary krwi i życia w imię pokoju oddali swe życie w różnych regionach świata w imię praw człowieka i demokracji. Stańcie do apelu! Urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek, odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu! Wołam wszystkich żołnierzy polskich, poległych w walkach, zmarłych z odniesionych ran oraz zamordowanych i zaginionych w trudnej i długiej drodze wiodącej do wolnej i niepodległej Rzeczypospolitej. Stańcie dziś z nami w łańcuchu żołnierskich pokoleń z dziedzicami waszych dokonań, będących świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Do was się zwracam, potomni. Nie zapomnijcie bohaterskich rodaków, którzy do końca pozostali wierni wolnej i niepodległej Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom!
Pieśń reprezentacyjna.
Proszę Państwa, trzymanie do tyłu. Do tyłu.
Szanowni Państwo, pokaz musztry paradnej oraz defilada pododdziałów nie kończy obchodów Święta Wojska Polskiego w naszym garnizonie.
Na czele przed Państwem defiluje dowódca dzisiejszej uroczystości, kapitan Grzegorz Kurowski. Za dowódcą kompania honorowa wystawiona przez Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych.
Za kompanią
Honorową defilują pododdział mobilnej jednostki dowodzenia operacjami powietrznymi 310. Kompanii Radiotechnicznej i Rejonowego Węzła Teleinformatycznego, również ze sztandarem. Następnie prezentuje się Państwu pododdział 31. Bazy Lotnictwa Taktycznego z Krzesin. Za krzesińskimi lotnikami defilują terytorialsi 12. Wielkopolskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. W tej chwili przed Państwem defiluje pododdział Armii Stanów Zjednoczonych z 1. Dywizji Piechoty z Kansas. Za naszymi amerykańskimi sojusznikami prezentuje się pododdział Komendy Wojewódzkiej Policji z Poznania ze sztandarem. Za funkcjonariuszami policji defilują funkcjonariusze Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej ze sztandarem. Defiladę zamyka pododdział Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej. Pododdział defiluje przed Państwem ze sztandarem. A za pododdziałami za chwilę na końcu defilady Orkiestra Reprezentacyjna Sił Powietrznych i jej dowódca, major dr Paweł Joks.